Takiego starszego robi, a to jakiś gówniarz jest zwykły. Zwykły gówniarz. Raz by tylko dostał przez łeb i by poszedł w długą. Masz problem? Przyjedź do Bydgoszczy, nie ma sprawy, ja się z tobą spotkam. Przyjedź do Bydgoszczy, jak masz problem do mnie. Ja cię zapraszam. Tak jak tego w masce. Ja zapraszam. Przyjedź. Masz do mnie problem? Przyjeżdżaj. Przecież wiesz, że ja nic nie umiem. Że jestem nikim, nic nie umiem i nic nie mam i taka cweloza, cwelina będzie, przecież może zrobić ze mną wszystko. Opowiadać o mnie, że jestem oszustem, złodziejem czy kurwa kimkolwiek. Taka cweloza, cwelina jak ty. Która pewnie tam jeszcze mieszka z rodzicami. Jeszcze cię utrzymują pewnie. I pewnie ten sprzęt też ci kupili. Żebyś mógł zarabiać pieniążki. Schowałeś już swojego live'a? Bo ja już zgrałem sobie tego live'a twojego. Jak tam sobie opowiadałeś z Ewelinką. Już zgrałem tego live'a. Schowałeś go już? Mój jest jeszcze, możesz sobie jeszcze nagrywać. Jeszcze jest do wzięcia. Co jednorazowa pomoc, Kasia?
A panu Andrzejowi tak.
No, finansowa tak. Finansowa tak. Jednorazowa finansowa pomoc. Pan Andrzej musi się ogarnąć i musi zacząć działać.
No zobaczymy, jak ogarnie się.
Finansowa pomoc tak, jednorazowa. Będziemy mu pomagać w związku z tymi sprawami tam z Agnieszką, te alimenty, tam, no różne te takie, które tam dokumenty trzeba będzie mu wypisać, to mu pomożemy. Ale finansowa to jest tylko jednorazowa. Spłacenie jego długów za mieszkanie, które mu narosły, bo nie był w stanie płacić.
Zobaczymy się.
A teraz musi już się być dorosłym chłopem i musi zacząć płacić, zacząć dbać o siebie.